To słuchajcie, zaczniemy sobie od walca angielskiego, czyli od prostych takich kroczków. W zarysie wygląda to tak, a całość powoli wytłumaczę. Słuchajcie, chodziliśmy sobie, w tym kroczku robimy, czyli chodzimy praktycznie. Robię krok w przód, w bok, dostawiam nogę do nogi. I robię krok w tył, do boku i dostawiam. Czyli cały czas chodzę z nogi na nogę. Powstaje coś w rodzaju prostokąta, kwadratu. Liczymy do trzech i na każde liczenie mamy krok, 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 raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Teraz słuchajcie, można zacząć prawą nogą do przodu, można zacząć lewą do przodu. Schemat zostaje ten sam. Połączymy sobie teraz dwa kroczki, czyli zrobimy raz do przodu prawą, raz lewą i raz prawą do tyłu i raz lewą do tyłu. Powstaje coś w rodzaju takiej kwadratowej ósemki, czyli można wyćwiczyć i kroki od prawej do przodu i od lewej, od prawej do tyłu i od lewej. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i możemy teraz tylko po kwadracie sobie. I po ósemce.